Już sekundkę, panie sędzio, moment jeszcze. Chciałem tylko zwrócić uwagę, bo też widzę, że część z państwa nagrywa. Nasze spotkanie jest nagrywane, jest dostępne na, na stronach Sejmu, więc będzie można sobie te dane, o których mówił pan minister, też przytoczyć, choć uważam, że one są bardzo interesujące, bo rzeczywiście w całej dyskusji o przydzielaniu praw ojcom z, po raz pierwszy słyszę ten argument o ilości składanych wniosków. To jest bardzo interesujące. Myślę, że warto o tym pamiętać. I też chciałem jeszcze mocniej podkreślić też tę ustawę, nad którą pracowaliśmy w Komisji Kodyfikacyjnej, która, o której mówił pan minister, która w moim odczuciu powinna bardzo mocno wyrównać szanse rodziców na wspólne sprawowanie opieki nad dziećmi. To jest naprawdę, a powiedziałbym, że nawet przełomowa ustawa, ale no zobaczymy, jak to też będzie implementowana i tu teraz bardzo proszę, pan sędzia Żurek, bardzo proszę.